Teraz możemy nagrywać? Chyba tak. Cześć kochani! Nagrywam to już po raz trzeci, bo co chwilę coś mi się nie podoba. Mam nowy aparat, pewnie, jeśli można zauważyć. Pewnie nie, wy, jak można zauważyć? Jak wy nie widzicie tego aparatu, to ja go widzę. Ale spięłam tyłek, ym, kupiłam nowy aparat. Fakt, będę go teraz spłacać przez te sześć miesięcy, ale przynajmniej będę mogła wam nagrywać. Doszły mi też lampy. Na, da-, na daną chwilę dopiero uczę się, jak ustawiać to wszystko. For example, to bardziej powinno być chyba na mnie. Czy to wygląda lepiej? Nie mam pojęcia, jak je jeszcze ustawiać, także musicie być patient. Tu widzicie ją pewnie w rogu lekko. Ostatnio zrobiłam zakupy kosmetyczne i w ten dzień, który popsuł mi się aparat, miałam je nagrać, ale nie nagrałam, bo się popsuł, więc wczoraj kupiłam tą kamerę i mówię, nie, dzisiaj muszę coś nagrać. I tak się tak, co nagrać, co nagrać, co nagrać. No tak mówię, ten haul nagram. <laughs> Więc mam tutaj skupowisko tych wszystkich kosmetyków, e, które zostały zakupione przez kilka dni. Jednocześnie jest to filmik, bo wiem, że dużo z Was przyjeżdża na święta, czy na ferie planujecie przyjechać do Anglii, więc poniekąd chcę Wam pokazać, co warto zakupić w Anglii. My mamy trzy takie stacjonarne drogerie, tak? Wy macie chyba Natura, co macie jeszcze? Rossmann najbardziej popularny. U nas chyba najbardziej popularnymi jest um, Superdrug i Boots. Um, no i poszłam jeszcze do Savers. Savers to jest to samo co Superdrug. Ja pracowałam w Superdrugu, więc jeśli ktoś nie wiedział, teraz wie. E, Savers to samo co Superdrug, mają tą samą... Um, jest to sama firma, tylko to poniekąd wygląda tak, że to, co nie zeszło przez długi czas w Superdrugu, idzie do Saversa za o wiele niższą cenę. Dlatego można tam bardzo tanie rzeczy dostać po funcie, po dwa, po trzy. Także ja tam zazwyczaj kupuję szampony. I właśnie to pokażę Wam pierwsze. Ym, kupiłam tam, z tego co mi się zdaje, na daną chwilę widzę, trzy rzeczy. Czuję, jakbym kupiła coś tam jeszcze, ale na te rzeczy co patrzę, może coś przeoczyłam. A, nie, a farbę kupiłam gdzie indziej. No nic, trzy rzeczy. Ym, idziemy po kolei. Pierwsza to, pierwsza? Pierwsza to Johnson's Baby Shampoo i ja używam tego szamponu do e, mycia pędzli i właśnie skończył mi się dziecięcy szampon, który poprzednio miałam. Teraz postanowiłam, że go kupię. Pachnie, pachnie poniekąd tą, poniekąd tą oliwką, którą, em, którą uwielbiam i zawsze w zimę ją stosuję po prostu. Em, no, to jest delikatny, zazwyczaj, zazwyczaj dużo blogerek zawsze mówi, żeby używać na pędzle.
Szamponu dla dzieci. E, ja go kupiłam za dziewięćdziesiąt pięć p zaledwie. Kolejny to szampon i ja postanowiłam, że zainwestuję w jakiś inny szampon. Zawsze używam jakiś tam randomowe, które moja mama kupuje zawsze. E, a w-, teraz dobrze wiecie, że moje włosy są kręcone i żeby je wyprostować, żeby wyglądały mniej więcej tak, jak wyglądają teraz. Jest to bardzo długi proces. Jest to bardzo długi proces, żeby te włosy wyglądały mniej więcej na dość proste, żeby, em, żebym wyszła na dwór i nie, nie kręciły się, żeby nie były matowe, bo ja mam włosy kręcone, matowe, które są bardzo podatliwe na wilgotność, e, na jakkolwiek dobrze wiecie, że w Anglii jest wilgotność bardzo duża, więc wystarczy, że w normalny dzień wyjdę na dwór i po prostu mam taką szopę. Kupiłam ten szampon, e, wbiłam go w Google i pokazuje, że ma pięć gwiazdek. Nigdy wcześniej go nie widziałam. Nazywa się Keratin Classic Shampoo i pisze for silk, straight and slick hair. E, użyłam go tylko raz, gdy zmywałam farbę, bo pewnie widzicie, że mam dość ciemne włosy. E, zmywałam tylko nim farbę, więc poniekąd nie wiem, czy, czy on dobrze działa. Leaving your hair feeling soft and silky and smooth. Także no, będziemy próbować, plus ma taką bardzo fajną em, buteleczkę, dość inną, także będziemy testować. On również był za dziewięćdziesiąt pięć p w Saversie. Naprawdę czuję, jak coś, jakbym coś jeszcze kupiła. Um, Argan Oil i to jest maska. I ja nigdy maski do włosów nie używałam. Nie wiem czemu, zawsze dużo youtuberek mówi o tych maskach, vlogerek, a ja nigdy jakiejś maski nie używałam do włosów i jak zobaczyłam, mówię nie. Um, odżywkę już mam, którą um, używam z Aussie? Aussie? Aussie. No ten kangurek co jest, nigdy nie wiem, jak to się wypowiada. To jest Hydrating Mask with Macadamia Argan Oil Extract. Um, ja ją też widziałam, ona jest w funciaku. Um, nie wiem, olej arganowy, z tego co wiem, jest chyba dobry. Um, a maski nigdy nie używałam. Ją y, się kładzie na włosy i zostawia się ją od siedmiu do dziesięciu y, minut, zaraz po tym jak oczywiście się umyje. I nie otwierałam, znaczy otwierałam tylko wcześniej, ale jeszcze jej nie używałam, ale zapach w ogóle przypomina mi taki salon kosmetyczny, taki mega drogi jakiś salon kosmetyczny, przepięknie pachnie. Em, dzisiaj będę myła włosy, dam wam znać, jeśli będzie dobry, na pewno pojawi się w moich ulubieńcach lub coś w tym stylu. <laughs> E, no, ale mam dużo nadzieję do tego. Jeśli ktoś z Was używał tych produktów, bo ja jestem zielona w tych produktach, to dajcie mi na pewno znać, bo, bo ja nie mam pojęcia, dla mnie są one nowe. Także maska arganowa, Argan Oil, Saversa i kosztowała mnie chyba funta. To chyba moja najdroższa rzecz w Saversie. A więc jeszcze kupiłam sok. Sok, który mi zalał pół torebki, bo opakowanie było nieszczelne.
Kolejny sklep to Boots. E, Boots jest bardziej takim sklepem, Boots jest takim bardziej sklepem takim, ja bym powiedziała, bardziej ekskluzywnym. Tam wszystko jest bardziej droższe, ale często można dostać e, na przykład takie oferty jak trzy za dwa. Rzadko jest na kosmetyki, dlatego kosmetyki zazwyczaj, e, zakupy kosmetyczne zazwyczaj robię w Superdrugu. Za to w Bootsie kupuję takie rzeczy jak paznokcie czy rzęsy. I właśnie zakupiłam sobie trzy pary rzęs, albo były trzy za dwa. Jedne mam na sobie teraz i ogólnie wszystkie trzy były z Kiss. E, ja kupiłam tą jedną parę Madzi Padzi, e, gdy przyjeżdżałam do Polski. Bardziej się spodobały, więc stwierdziłam, że i ja wypróbuję, bo ja zawsze kupowałam rzęsy z Ardell albo jeszcze z takiej innej firmy. A te wyglądają przepięknie. W ogóle wyglądają troszkę inaczej niż ta pani ma na oku. E, ja właśnie tym się sugerowałam, bo zawsze mi się podobał taki efekt Emily Canham, zawsze ma takie przepiękne rzęsy. E, moje dzisiaj wyglądają nawet spoko, wiem, że mi za chwilę się odkleją. Co jedyne właśnie nie polecam w nich, to klej. E, ja klej, który zawsze używam, to jest ten King Duo, o którym pewnie słyszeliście milion razy i nie będę się nad nim tutaj bardziej um, wypowiadać, bo wszyscy, um, wszyscy o nim wiedzą. E, ale rzęsy mają przepiękne. E, więc tak, to jest pierwsza, True Volume, ona chyba się nazywa. E, Ritzy Natural Black. Te mam na sobie dzisiaj. Um, drugie to Luxury Natural. Um, to są takie właśnie bardziej naturalne, na bardziej codzienne. Nie zauważyłam tego, że one mają paseczek czarny na sobie, czyli będzie mi dość trudno. Ja mam dwie lewe rączki do rzęs, żeby je założyć, więc to będzie dość trudne. Po prostu będę musiała eyeliner założyć, żeby to mniej było widać. Um, no, a tutaj pisze feels like your own lashes. Także podobno mają nie czuć, um, że mamy je sztuczne. Na przykład to mam na sobie i czuję się w ogóle, jakbym miała oka niepomalowanego. Także bardzo fajne. I ostatnie, które najbardziej mi się podobają, i są to, są to rzęsy, które są trzy D. I tego nie będzie widać na kamerze, ale chodzi o to, że zazwyczaj jak kupujemy rzęsy sztuczne, to one mają jedną taką warstwę, która idzie tak i jednak widać tam zawsze troszkę różnie, że są to sztuczne rzęsy. Um, Blooming Lashes, Natural uh, Flourish Blooming Lash. Um, są to rzęsy, które mają tak jakby trzy warstwy, czyli idą jedna, gdzieś tam druga, trzecia i wyglądają po prostu naturalnie. To jest przepiękne, Magda je miała na sobie i Magda je bardzo poleca. Ja jeszcze ich nie miałam na sobie, także nie mogę Wam ich polecić, ale na pewno gdy je przetestuję, e, pojawią się albo w ulubieńcach, albo gdzieś na pewno zakupię jeszcze e, jedną paczkę. Także trzy za dwa, jedna para chyba kosztuje około pięć sześć funtów, także polecam. Także jeśli będziecie, na pewno zajrzyjcie na rzęsy. Są też rzęsy właśnie z Ardell trzy za dwa, rzęsy Rosie, która teraz wyszła jej kolekcja.
Mnóstwo tego jest. No i przechodzimy do Superdruga. Superdrug, tam najczęściej właśnie są kosmetyki na promocjach. Ja tam dawniej pracowałam, więc mniej więcej wiem, jak to jest. I tym razem też poszłam, akurat była e, oferta trzy e, kup trzy kosmetyki, zapłać za dwa. Ja tego nie zauważyłam na początku, więc zebrałam dwie rzeczy i potem pani przy kasie powiedziała, że jest trzy za dwa, mogę dostać jaką chcę rzecz za darmo, znaczy najtańsza będzie za darmo. I akurat mieli taką maskarę Maybelline Colossal Spider Effect. Um, było największym błędem w moim życiu. Zazwyczaj oni mają właśnie koło siebie takie produkty. Często jeśli ktoś z Was mieszka w Anglii, wie, że oni zawsze je polecają. Po prostu są to produkty, które albo dobrze schodzą i po prostu oni dostają, albo mają ich za dużo na magazynie, coś w tym stylu i po prostu gdy kupicie je przy kasie, my jako ekspedientki mamy taki leciutki bonus. E, zapisujemy sobie na karteczce, ile sprzedamy. Jeśli ktoś sprzeda ich w tygodniu bardzo dużo, dostaje tam jakieś, zawsze na święta są jakieś tam różne promocje. Więc ja wzięłam ten Colossal Spider Effect i szczerze mówiąc, ja to kupiłam przed Halloweenem. I ja myślałam, że to po prostu jest, nie wiem, jakaś halloweenowa wersja, ale to jest normalna maskara. Jej szczoteczka, szczoteczka jest po prostu masakryczna. Nigdy, nie użyję jej nigdy. Użyłam ich i to jest naprawdę spoiler effect. Skleja masakrycznie rzęsy i one są takie, o Jezus, po prostu jak nogi pająka. Więc ja tego nie użyję. Czasem, czasem e, daję po prostu na końcówki, żeby mi to tak troszkę powiększyło, ale nie wyobrażam sobie jej używać na całe rzęsy normalnie jako makijaż. E, druga rzecz e, jest to podkład, który ja zobaczyłam, tylko nie mam, nie pamiętam kompletnie, jak ten chłopak się nazywał, ale on nagrywał filmik z Jeffree Star i e, on właśnie używał tego podkładu z L'Oreal e, Infallible twenty-four Hours Matte i ja wzięłam może jedenaście Vanilla, eleven Vanilla. On ma texture medium i coverage high, czyli ma high coverage, co jest bardzo trudno spotkać z, na High Street Market, um, czyli po prostu w, w drogeriach. On go używał tylko na swoim T-zone. Ja używam, ją, ja używam tego na całą twarz i powiem Wam, że naprawdę ma high coverage, takie bardzo wysokie medium, praktycznie high i trzyma się bardzo długo na twarzy, co dla mnie, gdy ja pracuję w retail, czyli pracuję w sklepie, jest bardzo ważne, bo ja nie mam czasu, żeby co chwilę iść i poprawiać ten make-up. Mam tylko jedną przerwę i czasem ledwo mi starcza na jedzenie, więc e, gdy mam podkład, który może mi starcza na te dwadzieścia cztery godziny, jestem bardzo zadowolona z niego, używam go cały czas i na pewno do niego wrócę. Um, nie pamiętam ceny, około dziesięciu funtów, ośmiu funtów, coś takiego. Um, ale bardzo polecam przetestowanie. I um, ostatnią rzeczą kosmetyczną e, jest to eyeliner. E, I ja, ja kupiłam taki eyeliner, który e, jest w pisaku, w ogóle nigdy wcześniej nie używałam eyelinera w pisaku.
No i tam, nie wiem, czy wiecie, ale są dwa rodzaje. Jest taki zwykły pędzelek i taki, taki lekko skośny. I nie wiem dlaczego, ale ja wybrałam ten lekko skośny. <laughs> Dziś mi się bardziej podobał. Próbowałam to nałożyć, szczerze mówiąc, i mi nie wychodzi. Po prostu muszę usiąść kiedyś i popracować. Um, Scandaleyes z Rimmel um, Thick and Thin Thick and Thin um, Eyeliner. Long lasting, waterproof, smudge proof. Także jak wam wyschnie, nawet zrobić tak. Podobno się nie rozmaże. Nie wiem, używam go raz, ale po prostu wyglądałam jak debilka, więc muszę popracować nad moim eyelinerem, bo dawno go nie robiłam. Także jak widzicie, wzięłam trzy kosmetyki z zupełnie innych firm, bo jeden jest Rimmel, drugi jest L'Oreal i Maybelline. trzy za dwa, ten był najtańszy, więc eyeliner miałam za darmo. Dwie ostatnie rzeczy z Superdruga były to rzeczy do... Znaczy kupiłam jeszcze farby do włosów, które mam na sobie, ale nie mam jak wam jej pokazać, bo opakowanie zostało wyrzucone. E, są to dwie rzeczy do pielęgnacji włosów. Ja postanowiłam, że postawię coś na te różne olejki. Ja mam jeden... Nie, wcale się nie wystraszyłam. Więc ja postanowiłam, że sobie wezmę dwa do pielęgnacji włosów, takie olejki, które po prostu mi obciążą włosy i będą dłużej trzymały się proste. I pierwszy to jest Smoothing Shine Hair Oil e, Keratin Protein, tak się nazywa, z firmy Hask chyba. I on kosztował tylko zaledwie funt sześćdziesiąt. Jest to taka malutka buteleczka. Ja tego nawet nie otwierałam. Bo ma takiego zapachu, ale ma taki zapach takiego salonu kosmetycznego. Jest bardzo oleisty. Ładnie pachnie, ładnie pachnie. Szczerze, nawet tu nie piszę, jak tego używać. Nie no, po prostu będę dawała na końcówki. Yy, może mi to jakoś obciąży, obciąży włosy. Jeszcze tego nie testowałam. Leży sobie z boku malutka taka kapsułka, ale zdaje mi się, że na długo dość wytrzyma, bo jest to bardzo ciężki olej, więc powinien wytrzymać dość długo. Kolejną rzeczą jest to John Frieda London, Paris, New York. I ja powiem Wam, że na ten produkt bardzo długi czas czekałam, żeby go zakupić. I zawsze nie byłam pewna, mówię tak, o, może go kupię teraz, on zazwyczaj kosztuje tam ponad sześć funtów, więc jest to dość dużo jak na produkt do włosów, on wydaje się dość duży, ale oszukaństwo, bo w środku ma taką malutką tubeczkę. Um, to ma pięćdziesiąt mililitrów zaledwie. Um, tak, i jest, jest różnie, są różne olejki. Ja wzięłam Extra Straight Six Serum, Six Effects Plus Serum Plus Silky Protein and Added Control. I to jest właśnie na włosy, które się puszą, ym, niby e, jest Humidity Protection, Humidity Protection, czyli humid, czyli, czyli co? Wilgotno, przed wilgocią nas yy, ochrania. Boże, mój polski dzisiaj jest tragiczny. Na pięćdziesiąt procent off, czyli kupiłam za tylko za trzy coś, także stwierdziłam, że go wypróbuję i powiem Wam, że jest to jeden z najlepszych produktów, jaki miałam do włosów i mega żałuję, że go wcześniej nie miałam. Um, ostatnio fakt tylko nie ochronił mnie przed takim, było takie mgła, ale bardzo ciężka mgła. Po prostu moje włosy na koniec były aż mokre, gdy doszłam do pracy, więc kompletnie były kręcone, ale to nie ma się co dziwić. Ale ostatnio wyszłam do pracy i lekko się tylko zakręciły, ponieważ wzięłam sobie za ucho włosy i wtedy się lekko zakręciły, ale tak poza tym Bardzo fajnie, także jeśli macie dostęp do John Frieda i macie bardzo podobny em, problem z włosami, naprawdę, naprawdę, naprawdę polecam. No i kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że jakość też jest w miarę. Na daną chwilę uczę się ustawiać te lampy, ustawiam, ustawiać to wszystko, to całe tło, także dajcie mi czasu. <laughs> Również w środę i w czwartek będę w Londynie. Jeśli ktoś z Was mieszka w Londynie, obserwujcie mnie na Snapchacie, tam będę pisała, gdzie dokładnie będę, więc możecie mnie spotkać, przyjść. Już nieraz dziewczyny w Londynie przychodziły, także zapraszam. <laughs> Będę tam dwa dni, odwiedzała koleżankę, odbierała starą pracę, stary dom, wszystko, e, bo mi się zatęskniło za Londynem, to jadę. No i głównym powodem, którym jadę, jest to, że potrzebuję więcej zdjęć na Instagram i nagrać pewne wideo, <laughs> także bycie blogerką, youtuberką na sto procent w Londynie. Na pewno pojawi się jakiś filmik z tego, także o to się nie martwcie. Jeszcze raz, jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, bo dużo produkcji się teraz szykuje. Dajcie mi znać w komentarzach, czy jakość jest ok, <laughs> bo boję się, że jakość, yy, jeszcze nie ogarnęłam tego aparatu, cały czas ustawiam to wszystko, więc musicie mi dać znać, czy jest ok. No i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!